Witam Was serdecznie. Bronix z tej strony. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób prawidłowo nastroić gitarę i jakiego narzędzia użyć, żeby ją nastroić. Opowiem Wam o strojeniu za pomocą tego popularnego i niedrogiego stroika. Stroików służy nie tylko do gitary. Oczywiście my będziemy go używali do gitary, ale możemy również nastroić gitarę basową, ukulele czy jakikolwiek inny instrument. Zrobimy sobie teraz mały unboxing. Rzeczywiście mały, bo to urządzenie jest wielkości pudełka po zapałkach, tylko trochę szersze. Ok, czyli po zakupie, kochani, otwieramy to magiczne pudełko, zobaczymy, cóż tu jest. Chyba Was nie zaskoczę, jak powiem, że to jest stroik gitarowy. W końcu o tym dzisiejsza lekcja. Wygląda to tak. Próbujemy nacisnąć jedyny klawisz. Nie działa. Nie działa dlaczego? Proste. Musimy włożyć baterię. Na całe szczęście bateria jest w zestawie. Tu od razu mówię, że to jest bardzo popularny model. W każdym sklepie zegarmistrzowskim możemy dostać tą baterię CR2032. Nic takiego wymyślonego tutaj nie ma. Skoro taki człowiek jak ja sobie z tym radzi, zakładam, że każdy z Was sobie z tym poradzi, nie ma tu niczego wymyślnego. Po prostu wkładamy baterię w miejsce przewidziane dla niej i zamykamy klapeczkę. W komplecie jest oczywiście śrubka, która pozwala przytrzymać tył stroika, ale ja jej nigdy nie używam. To jest pierwsze, co się gubi, a stroik działa i bez tego. Po włożeniu baterii zaczyna nam się wyświetlać ten ekran na niebiesko. Pierwszą funkcją, ten stroik akurat nie ma innej możliwości, musi być strojony w stroju temperowanym, czyli 4A, dźwięk A równa się 440 Hz. Nie ma możliwości przesunięcia. Ale okej, no wszyscy gramy w tej częstotliwości właśnie. Jeżeli spojrzycie uważnie, na dole tutaj na ekranie są różne literki, które będziemy stopniowo podświetlali, naciskając ten główny przycisk. O co tutaj chodzi? C to jest tryb chromatyczny, B, G. G to jest, służy stricte do strojenia gitary. Następnie literka B, czyli strojenie gitary basowej, literka V, violin, skrzypce I ukulele. Dwa różne rodzaje. Polecam na początek, żeby była ta literka C. Na pewno jak kupujecie gitarę albo wyjmujecie ją po dłuższym nieużywaniu, ona jest bardzo rozstrojona i ten tryb chromatyczny bardzo nam pomoże przy tym, żeby ją prawidłowo nastroić. Co musimy zatem zrobić, aby tą gitarę nastroić, kochani? Ten stroik jest wyposażony w taki klips. Tutaj jest taki czujnik, ale to nie jest istotą sprawy. Co jest ważne? Musimy zapiąć ten stroik w takie miejsce na gitarze, które dobrze rezonuje. Zakładam, ja to tak przynajmniej robię i większość moich kolegów również. Zapinamy go na główkę gitary. Możemy go oczywiście obracać zarówno w osi pionowej, jak i poziomej, tak żebyśmy my w miarę widzieli to, co się na tym stroiku dzieje. Jeszcze raz. Zaczniemy od nastrojenia najcieńszej struny, czyli to będzie struna o nazwie E i ona, jeżeli trzymamy gitarę tak jak ja teraz, ta najbliżej ziemi, najdalej od nas jakby odsunięta. No i próbujemy stroić. Ta struna powinna się nazywać E. Sami widzicie, że no jest dźwięk E, ale stroik nie zaświecił się nam na zielono. Poza tym widać tutaj dokładnie, że powinniśmy troszeczkę tą strunę podciągnąć. Zobaczcie, co się dzieje, co się stanie, jak zacznę podciągać tą strunę. O, zbliżamy się i za chwileczkę powinien się zaświecić stroik na zielono. Pasuje. To znaczy, że właśnie nastroiliśmy pierwszą strunę w gitarze. Sprawdzamy jeszcze raz, wszystko działa. Ok. Drugą strunę z kolei nazywamy ją, znaczy dźwięk, który ona powinna wydobyć, jeżeli jest nastrojona, to powinien być dźwięk B. Sprawdźmy zatem, czy tak jest. Troszeczkę za nisko, czyli co musimy wówczas? Naciągnąć troszeczkę tą strunę. Zazwyczaj to jest ruch w tą stronę, kochani. Spróbujmy, zobaczmy. Jest coraz bliżej. Mamy B. Tada! Prawie. Jeszcze raz poprawiamy. Jest. Trzecia struna nosi nazwę G. Spróbujemy ją. Znowu jest za nisko, czyli troszeczkę musimy ją naciągnąć. Prawie. O, zaświeciło się. Mamy, super. Trzecią strunę nastrojoną. Czwarta struna to będzie struna D. Też była troszeczkę za nisko. Podciągniemy, podciągamy, podciągamy, podciągamy. Super, jest nastrojona. Struna piąta powinna brzmieć jak dźwięk A. Podciągamy.
Mamy dźwięk A. Wszystko super, ok. I ostatnia struna nazywa się tak samo jak jej najcieńsza siostra, czyli struna E. No, prawie jesteśmy. Chyba przedobrzyłem. Teraz troszeczkę. Czasami jeżeli przekroczy ta wskazówka nasza środek, to znaczy, że za wysoko strunę nastroiliśmy, wówczas musimy troszeczkę ją poluzować. Ok, powinno być. Sprawdzamy jeszcze raz dla pewności od najcieńszej, czyli E jest, B jest, G, super, wszystko jak do tej pory. D też jest dobrze. A. O, jeszcze troszeczkę. Czasami to wymaga troszkę precyzji. No. Fajna zabawa. <laughs> Ok. Jeżeli właśnie staliście się posiadaczami nowej gitary, to jest duże prawdopodobieństwo, że ona nie będzie nastrojona tak jak należy, chyba że poprosicie kogoś w sklepie o pomoc, ale te struny już były jakiś czas temu nawinięte, nie zawsze jest tak, że one są nastrojone, dlatego polecam Wam stroić w trybie C, co oznacza chromatic, czyli pokaże nam wtedy każdy możliwy dźwięk. Później w miarę jak gitarę raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty, setny nastroimy, będzie nam dużo prościej. Wówczas możemy się przesiąść na tryb stricte gitarowy, czyli tutaj musi się zaświecić literka G. Naciskamy raz i zobaczycie, że teraz będzie, o, wyświetli się numer struny. Jeszcze mamy E1 albo B2 albo G3, bo struny numerujemy od tej najcieńszej do najgrubszej. Dźwięk D, czyli struna numer 4. Dobrze, teraz będzie A5 i E6.
Tak jest. Na co trzeba jeszcze zwrócić uwagę, kochani? Dobrze jest, żeby ten klips, on w tym malutkim swoim fragmencie zbiera brzmienie gitary. Dobrze jest, żeby on jak najbardziej dociskał do powierzchni, czyli sprawdźcie, oczywiście przy którymś, po iluś krotnym użyciu będziecie sami widzieli, ale dobrze, żeby on tu przylegał gdzieś. Co jeszcze się dzieje, i to z każdym stroikiem, co uniemożliwia nam prawidłowe nastrojenie. Czasami kostką trafiamy, wymaga dłuższego wywodu, opowiem Wam tylko tyle. Czasami trzeba zmienić w lewo lub w prawo to, jak ruszamy, to miejsce, w którym uderzamy o strunę. Struna sama z siebie nie odzywa się tylko tym jednym dźwiękiem od tego zerowego progu do mostka, ale ma jeszcze ileś składowych w sobie i może się wówczas okazać, że akurat trafimy kostką na tą składową i stroik nam zgłupieje, w cudzysłowie oczywiście. Pokaże nie ten dźwięk, który ma być, ale wystarczy leciutko przesunąć rękę w lewo lub w prawo i powinno być wszystko dobrze. Podczas jednego z koncertów mój zaprzyjaźniony ze mną perkusista się zapytał mi, co ja takiego mam na główce gitary. Odpowiedziałem, że stroik. A to był człowiek nieco starszej daty i powiedział, że no, kiedyś to się stroiło na oko. Nie, przepraszam, na ucho, a teraz się stroi na oko. Ale, moi drodzy, w rzeczywistości często jest taki hałas, że nie jesteśmy w stanie usłyszeć, jak gitara jest nastrojona. A nie chcę też, żeby wszyscy potencjalni słuchacze słyszeli, że ja sobie stroję gitarę. Takie urządzenie ma tą podstawową zaletę, że nie zbiera dźwięków z otoczenia. Może obok startować odrzutowiec, a i tak podejrzewam, że będziemy mogli ją nastroić. Ją, czyli gitarę. W przeciwieństwie do wielu innych aplikacji, które mamy na telefonie, które też działają oczywiście. Na każdy system operacyjny w telefonach komórkowych, czyli na najpopularniejszy iOS czy Android, są darmowe stroiki. Ja serdecznie polecam, obojętnie który sobie wybierzecie z Apple Store'a albo ze sklepu Play. Każdy działa, ale każdy ma tą jedną podstawową wadę, że przy odrobinie hałasu, na przykład w samochodzie obok albo wrzeszczących dzieciach, nie nastroimy gitary. Tego typu urządzenie pozwala nam na nastrojenie jej perfekcyjnie, bez względu na to, co się obok dzieje. Bez względu na to, jakiej firmy stroik stosujecie, jego zasada działania jest taka sama. Czasami się świeci na czerwono, czasami na różowo, czasami na niebiesko. Nie ma to znaczenia. Chodzi o to, żeby mieć nastrojoną gitarę, bo łatwiej jest jednak zagrać na nastrojonej. Tak przynajmniej mówią słuchacze.
Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku.